W tym filmie chciałabym poruszyć istotny temat odnośnie strachu przed oceną przez inne osoby. Wiele z nas boi się podejmować zmiany w swoim życiu, bo paraliżuje strach o tym, co mogą pomyśleć o nich inne osoby. I tak przez cały czas tkwią w tym samym punkcie. W tym filmie powiem Wam, z czego to wynika i jak sobie z tym poradzić. Zapraszam! Ten strach przed oceną dotyczy wielu sytuacji w życiu. Jako że na tym kanale możecie znaleźć głównie treści o charakterze dbania o swoje zdrowie psychiczne, fizyczne, jak i kwestie dietetyczne, to też przedstawię Wam kilka przykładów z tym związanych. Przykład numer 1. Chcesz zacząć ćwiczyć siłowo bądź wprowadzić w życie jakąkolwiek inną aktywność, ale boisz się, że sobie nie poradzisz. Załóżmy, że chcesz rozpocząć chodzić na siłownię. Oczami wyobraźni widzisz, jak wchodzisz na salę i wszyscy dookoła się z Ciebie śmieją, bo nie potrafisz wykonać poprawnie ćwiczeń albo gorzej, wytykają Cię palcami, bo widzą, że jesteś po raz pierwszy na siłowni. Dlatego jedyne co robisz, to chodzisz na bieżnię, rowerek albo steper, bo tam czujesz się w miarę bezpieczna i nieoceniana. Często to wygląda w ten sposób, że już na samym początku rezygnujesz z podjęcia aktywności fizycznej, bo stwierdzasz, że nie ma sensu zaczynać, skoro tyle razy chciałaś coś zmienić i się nie udało. Wiecie co? Większość osób tak ma, że zanim zacznie cokolwiek robić, jak w tym przypadku chociażby ćwiczyć, to ma w sobie taki wewnętrzny głos. Głos, który ciągle krytykuje i podpowiada, że nie warto, że wszyscy będą się śmiać i tak nic z tego nie będzie, wszyscy dookoła wyglądają lepiej niż ja. Gdyby każdy z nas słuchał swojego wewnętrznego głosu, który mu podpowiada, że nie warto czegoś zaczynać, bo są lepsi, to raczej nadal żylibyśmy w jaskini. Idźmy dalej. Przykład numer 2. Chcesz zadbać o to, jak się odżywiasz, ale przeraża Cię fakt, na ile rzeczy musisz zwracać uwagę, jeśli chcesz schudnąć czy przytyć. I tak nie robisz nic, bo widzisz siebie od początku na przegranej pozycji. Warto w tym momencie się zatrzymać i zadać sobie następujące pytania. Jeśli zaczynasz przygodę z odchudzaniem czy tyciem już po raz któryś i za każdym razem Ci się nie udaje, to być może problem tkwi w diecie, którą stosujesz, a nie w Tobie. Czy już na samym początku nie narzucasz na siebie zbyt dużych oczekiwań? Nie stosujesz wielu restrykcji? Trzymasz się za wszelką cenę wyznaczonej przez siebie drogi, po czym nagle coś pójdzie nie po Twojej myśli i widzisz siebie znowu na przegranej pozycji?
Jak sama widzisz, Twoje nastawienie od samego początku jest błędne, ponieważ uważasz, że znowu Ci się nie uda, przez co nawet nie podejmujesz kroków, aby cokolwiek zmienić. Musisz zrozumieć, że pomimo tego, że wyznaczysz sobie cel, to nie zawsze wszystko pójdzie tak, jakbyś chciała, ponieważ zdarzą się sytuacje w życiu, w których nie jesteś w stanie w żaden sposób przewidzieć. Dlatego w momencie, kiedy wyznaczasz sobie kierunek, to zmierzaj ku niemu. Nawet jeśli zdarzą Ci się jakieś sytuacje, których nie miałaś w planach, to jeśli wiesz, po co coś robisz, to łatwiej Ci będzie wskoczyć znowu na odpowiednie tory. To w takim razie, czego tak naprawdę się boimy? Tego, co inni sobie o nas pomyślą, jak nas ocenią? Że będziemy dla kogoś pośmiewiskiem? Prawda jest taka, że boimy się tego, co sami sobie stworzymy w głowie. Boimy się porażki, zawieść samego siebie. Co więcej, przez całe życie uczono nas, że powinniśmy tylko coś osiągać i zmierzać ku wyznaczonemu celu. A jednak przypomnijcie sobie, jak było się małym knajdrem i uczyło się chodzić, to bez upadków byśmy teraz nie potrafili normalnie chodzić. I często ta nauka oznacza uczenie się na błędach i wyciąganie z tego jakichś wniosków, lekcji. Oczywiście czasami nie trzeba popełniać błędów, aby się czegoś nauczyć. Także jak sama widzisz, popełnianie błędów to nie powód do wstydu, bo często to dzięki nim można się czegoś nauczyć w życiu. Przypomnij sobie sytuację, w której wyobrażałaś sobie coś, a potem, kiedy w końcu doszło do tego, okazało się, że nie było tak źle. Większość Twoich wyobrażeń się nie sprawdziła. Często to nam się wydaje, że właśnie jesteśmy w ten sposób oceniani przez innych, a w większości są to tylko nasze myśli, czyli to my czujemy się tak obserwowani i krytykowani przez innych, bo to my na siebie patrzymy w ten sposób. Większość ludzi zapomina o spotkaniu z Tobą po 5 minutach, bo myślą tylko o sobie. Sama sobie zadaj pytanie, czy jesteś w stanie przypomnieć sobie wszystkie osoby, które dzisiaj spotkałaś? No raczej nie. Jeśli to, co robisz, pozytywnie wpływa na Twoje samopoczucie, masz więcej siły czy energii na co dzień, to przestań patrzeć na inne osoby, tylko skup się na swoim działaniu. Warto też zdawać sobie sprawę, że to, jak sobie coś wyobrażamy, będzie miało wpływ na nasze samopoczucie. Nasz mózg na podstawie zapachów, dźwięków, kolorów, obrazów potrafi błyskawicznie tworzyć pozytywne lub negatywne skojarzenia. Co więcej, nasza postawa ciała będzie wpływała również na nasze samopoczucie, dlatego też kiedy chodzimy wyprostowani, czujemy się bardziej pewni siebie niż podczas przemieszczania się ze ściągniętymi ramionami i wzrokiem wbitym w ziemię. Możesz nawet sprawdzić to w tej chwili.
Wstań, ściągnij ramiona, patrz w ziemię i spróbuj poczuć się radośnie. Albo stań, wyciągnij ramiona nad głowę, popatrz w niebo i spróbuj poczuć się źle. Jest to dosyć kłopotliwe, także jak sama widzisz, nasza postawa ciała będzie miała wpływ na to, jak się czujemy. Poza tym dobrze jest nie nadawać sobie etykiet, że musisz być perfekcyjna, mieć zawsze chęć do działania, mieć idealną dobraną dietę, bo wszystko to razem wzięte będzie dla Ciebie wieloma stresorami, które długofalowo będą dla Ciebie coraz bardziej uciążliwe i męczące. Prawda jest taka, że dopóki czegoś nie spróbujesz, to się nie przekonasz, czy na przykład dana aktywność, czy dieta odpowiada Ci, czy też nie. Podsumowując, skonfrontuj się ze swoimi wyobrażeniami na dany temat i zobacz, czy faktycznie to tak wygląda, jak w Twojej głowie. Zwróć uwagę na swoją postawę w ciągu dnia. Zrozum, że nie musisz być idealna. Sami zresztą czujemy się najlepiej w towarzystwie osób autentycznych, którzy akceptują swoje słabości. Jeśli jakaś strategia przez dłuższy czas nie działa, zmień ją na inną. Pozwól sobie na popełnianie błędów, bądź dla siebie wyrozumiała i traktuj siebie jak najlepszego przyjaciela, a nie wroga. Podziel się w komentarzu pod filmem, co Tobie pomogło przełamać się i przestać się bać oceny innych osób. Jeśli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!